To, co najważniejsze tego dnia, to chęć dzielenia się dobrem i pomocy drugiemu. Myślę, że to jest bardzo ważne do budowy wspólnoty i naszej lokalnej, ale też wspólnoty naszej narodowej, że nie jesteśmy podzieleni, że nie jesteśmy tylko wolnymi elektronami, ale jesteśmy częścią większej całości i tym, co mamy, potrafimy się pięknie dzielić. I tak jak tej harcerskiej przypowieści, że to dobro raz dane pączkuje i tworzy się jego więcej i więcej, to właśnie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy takim dobrem, które pączkuje, jest już po raz 34. I po raz 34 też mieszkańcy Włocławka będą mogli się zaangażować. Jak się zaangażują, o tym na pewno szefowa sztabu za chwilę w szczegółach opowie. Ja tylko powiem, że gwiazdą wydarzenia plenerowego będzie Oskar Cyms. Myślę, że znany i lubiany, ale to będzie finał. Wcześniej cały dzień różnego rodzaju atrakcje, wydarzenia, które tylko zachęcać będą mieszkanki i mieszkańców Włocławka do wyjścia z domu i do podzielenia się tym dobrem, które mają. Gorąco zachęcam również sponsorów, którzy chcieliby się zaangażować w organizację finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zachęcam oczywiście wolontariuszy, już ich mamy 200, ale jeszcze trochę miejsc dla kolejnych, którzy chcieliby się zaangażować, którzy chcieliby zbierać tego dnia do puszki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pieniądze, które w tym roku przeznaczone są po raz kolejny na najmłodszych, po raz kolejny na prewencję oraz leczenie układu pokarmowego właśnie dzieci mniejszych i dzieci nieco, nieco większych. Nie zabieram już więcej czasu, oddaję głos do studia.
Unikatowe na skalę światową wydarzenie, jakim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jesteśmy dumni z tego, że po raz kolejny, kolejny raz możemy być użyteczni w tej kwestii, że w browarze tym razem mieści się po raz kolejny też sztab roboczy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ten sztab finałowy będzie funkcjonował w Urzędzie Miasta we Włocławku przy Zielonym Rynku. Tam będzie naprawdę bardzo gorąco, tam będzie także miejsce, gdzie będą odpoczywać troszkę w związku z tą zbiórką wolontariusze. Będzie, mamy nadzieję, to takie miejsce przytulne dla wolontariuszy i dla wszystkich tych ludzi, którzy chcą się włączyć w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. A tymczasem do browaru zachęcamy, zapraszamy do tego, żeby ze sztabem się kontaktować. Tutaj pracuje na bieżąco ponad 60 osób.
A jeżeli liczymy jeszcze pracowników browaru, którzy w pełnym składzie włączają się także w działanie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to tych osób jest na pewno około 150. Pani Martyno.
Tak jak jest to już wcześniej powiedziane, nasz sztab w tym roku znajduje się w Browarze B i zapraszamy właśnie, żeby się zarejestrować, czy puszką stacjonarną, czy żeby zarejestrować siebie jako wolontariusza do browaru. Działamy od godziny 15 do godziny 18, od poniedziałku do czwartku. Rejestracja wolontariuszy cały czas trwa, można cały czas się zarejestrować i można się zarejestrować przez stronę iwolontariusz.wosiu.org.pl, ale również właśnie u nas w sztabie. Zapraszamy sponsorów do włączenia się w 34. finał, żebyśmy razem wszyscy ciepło, miło i głośno grali właśnie w tym styczniu.
I skutecznie.
Oczywiście. Wydarzenia towarzyszące cały czas zbieramy, które się odbędą w styczniu, ale już 10 stycznia w hali OSIR odbędzie się koncert Włocławscy Muzycy Orkiestrze i Przyjaciele. Więc serdecznie zapraszamy, jak co roku tworzy to Pegazownia. Mamy nadzieję, że wszystkie wydarzenia, które już wpisały się w tradycję włocławskich finałów, odbędą się także w styczniu 2026 roku. Zapraszamy również do przekazywania gadżetów, voucherów i innych rzeczy na nasze aukcje Allegro, które ruszają zaraz po świętach. Liczymy na ciekawe przedmioty i aktywny udział w ich licytacji. Czy są może jakieś pytania odnośnie przygotowań do nas?
Ja może jeszcze dodam, że co roku organizujemy też koncert Podaj Serce. To jest koncert Seniorzy dla Orkiestry i on odbywa się co roku w filii Centrum Kultury Browar B w klubie Zazamcze. W tym roku, w roku 2026 w styczniu także. Także serdecznie zapraszamy również osoby wcześniej urodzone, bo takie pytania są, czy mogą się włączyć jak najbardziej. Serdecznie zachęcamy do tego, żeby włączyć się choćby w ten koncert.
Zapraszamy.
Pytania?
Chyba wszystko dobrze powiedzieliśmy.
Może jeszcze tylko dodam, że Oskar Cyms, to jest, to o nim już mówiłem, ale Nita wystąpi przed Oskarem Cymsem, a to oznacza, że naprawdę tegoroczny karnawał we Włocławku będzie bardzo, bardzo gorący i nowy 2026 rok zaczniemy od wysokiego C, co akurat w przypadku tych wokalistów jest bardzo dobrym określeniem. Więc zapraszamy już bardzo serdecznie już dzisiaj i zapewniamy, że szykujemy kolejne duże wydarzenia dla mieszkanek i mieszkańców Włocławka, ale od finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli od dzielenia się dobrem, zaczynamy.
No to co? 3, 4.
Siema!
Siema!